Dzień dobry bardzo. Mamy czwartek, 10 czerwca i w dniu dzisiejszym przyjechaliśmy do Wdzydzkiego Parku Krajobrazowego. Jesteśmy w tej chwili na takim parkingu fajnym leśnym. Jest po godzinie 14, więc zaczynamy od kawki i od obiadu. <laughs> Także zaczynamy od przerwy, tak nietypowo. Także jak się posilimy i napoimy, to możemy ruszyć w drogę. Z tego miejsca dojedziemy jeszcze do miejscowości Gołuń i stamtąd myślę, że udamy się szlakiem wzdłuż po prostu linii brzegowej jeziorka. I docelowo chcemy dojść do Wdzydz Kiszewskich, tam na wieżę widokową, na punkt widokowy. Także myślę, że będą fajne widoczki. Zapraszamy serdecznie na relację. Woda na kawkę się już gotuje, więc sobie teraz to zalejemy. Może tak. A do reszty gotującej się wody na obiadek wrzucimy sobie, tu w pojemniczku mam tak zwane gnocchi. To są takie kluseczki małe, kiedyś już je gotowaliśmy. Myślę, że one będą fajne, taki na obiadek. Także teraz sobie tutaj wrzucimy do gotującej się wody. Zaraz ją osolimy i niech się to pogotuje parę minutek. Kluseczki nam się ugotowały, a teraz sobie odgrzejemy takie małe klopsiki, gotowe, kupne, ale zależało nam dzisiaj na czasie, także na delikatnie rozgrzany tłuszcz dodajemy sobie tych klopsików i do tego sobie zrobimy za chwilkę sosik. Przyprawimy to sobie jeszcze po swojemu do smaku i myślę, że szybki obiadek w terenie będzie jak znalazł. Klopsiki doprawiliśmy ulubionymi przyprawami. Teraz jeszcze do smaku podsypiemy troszeczkę natki pietruszki i za chwilę będzie można już zagęszczać sosik. No i tak się prezentuje nasz obiadek. Klopsiki z kluseczkami. Także smacznego. My już jesteśmy na miejscu parkingowym w Gołuniu, stąd mapa Google pokazuje około 5,5 km do celu, także teraz się już udajemy w kierunku szlaku i cały czas myślę, że wzdłuż tego jeziorka pójdziemy aż do samych Wdzydz Kiszewskich, także ruszamy w drogę.
Jeziorko mamy cały czas po lewej stronie. Kierunek drogi znamy. Także idziemy prosto przed siebie tym czerwonym szlakiem. O. Tu zaraz nad wodą miejsce na ognicho. Co prawda na dziko, ale miejscóweczka klimatyczna, no. A my sobie idziemy dalej. Ponownie po lewej stronie mamy linię brzegową, jeziorko. I kontynuujemy czerwonym szlakiem. Co chwila jest tu jakieś mrowisko i nie można się zatrzymać nawet na dłuższą chwilę, bo mrówki od razu wchodzą na nogi. Także sporo tych kopców tutaj widać. Także idziemy sobie takim dosyć krokiem solidnym. <laughs> Widzę, że Włóczykij tam już też małą przerwuszkę robi. A, mini plaża, pomost i widok na jeziorko. Ładnie. Wejdę na pomost, zobaczyć, czy będzie coś więcej widać. W sensie jeziora, czy będzie lepsza widoczność. Dosyć płyciutko, szczerze powiedziawszy. Na oko, nie wiem, z 30-40 cm wody. Ale widoczki fajne.
Tutaj podejdziemy kawałeczek, bo z daleka widzimy ciekawe miejsce. Na biwaczek. No coś fajnego. Płaski teren, miejsce na ognicho, a do tego z widokiem na jeziorko. Poezja. Zobaczymy, czy tutaj z lewej idzie podejść do samej wody. Takie przejście małe tu widzę. Kolejne miejsce na ognisko. No i tak, dostęp do wody. Super sprawa. Płyciutko, sam piasek. Czysta, dzika plaża. Także biwak z możliwością wykąpania się. Trochę cienka. Miejsce tutaj widzę, że przez kogoś zrobione z cegieł na ognisko. Rewelacja. Tutaj jeszcze jedno zejście. Może uda mi się tutaj na brzeg zejść. O, ale pięknie. Woda czyściusieńka. Stary jakiś pomost. Kormorany tam siedzą na tych beleczkach. Jest i włóczykij. <laughs> Ale miejscowa. Chyba niedokończona robota bobrów. I tak samo.
Tutaj widzimy kolejne miejsce pod obóz z widokiem na jeziorko. Tam na dole miejscówa na ognicho, zrobiona już też przez kogoś. I kolejne fajne miejsce z plażą, starym pomostem, belka i ognicho. Idziemy na sekundkę tutaj przycupnąć, bo jeszcze trochę drogi przed nami. Szlak czerwony skończył się, że tak powiem, od strony lasu i wyszliśmy na asfalt, tak bynajmniej nas prowadzi. Przeszliśmy przed chwilą koło Kaszubskiego Parku Etnograficznego, natomiast już jest taka godzina, że jest nieczynny, nie da rady już zwiedzić. Ale idziemy dalej w stronę Wdzydz Kiszewskich. Tu po lewej mojej ładny wiatraczek. Także kontynuujemy.
Docieramy pod wieżę i tak to mniej więcej wygląda. Na razie z dołu. Jesteśmy na górze.
Jak wrażenia?
Wysoko.
<laughs> Wysoko. Pamiętasz, ile to jest metrów?
Coś koło 37.
Była 37, tak. Dookoła, gdzie nie spojrzeć, las, jezioro, las, jezioro, las, jezioro. <laughs> Coś pięknego.
Czas na małe podsumowanko. <laughs> Ogólnie tutaj we Wdeckim Parku Krajobrazowym jesteśmy już trzeci raz, ale pierwszy raz robimy go pieszo. I powiem szczerze, że ten czerwony szlak, który prowadził wzdłuż jeziora, jest rewela. Po prostu rewela. Idzie się cały czas lasem sosnowym, także z widoczkiem na jeziorko. Jak, Włóczykij, Ci się podobało?
Było bardzo fajnie, bardzo fajne widoki.
Nie? Bardzo fajne widoczki, dokładnie. Także serdecznie polecamy ten szlak, jak najbardziej. Teraz, żeby nadgonić, to już wracamy sobie drogą asfaltową. O tej godzinie już jest raczej mały ruch samochodowy, także idzie się w miarę przyjemnie. Co do samej wieży we Wdzydzach, doedukowałam się i ma ona 35,6 metra wysokości. Jest zbudowana z drewna modrzewiowego. Także polecamy serdecznie miejscóweczkę, jak i cały ten czerwony szlak. Także co, Włóczykij? Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!